A z rana taka mieszanka, proszę Państwa. Kawa ze środkiem szczurobójczym, kurde, działa. Gdzie mój marker? Pytasz czemu szalony? Bo specyfiki, kurde, stosuję. Tylko na pamięć nie za dobre, pamiętajcie. Mamy już piętnasty. Yy, imieniny obchodzą Albin, Nikodem i Roland. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim wspierającym farmerskie produkcje i moją całą farmę. Yy, proszę Państwa, mamy już połowę yy, września. Kurczę, na samym początku gdzieś zapowiedziałem, że szybko minie, zobaczycie i zobaczcie, już na półmetku jesteśmy. Zaraz się tylko obejrzycie, dwa tygodnie, cyk i będzie trzydziesty. Proszę Państwa, dzisiaj sprawy niesłychane na farmie. A czemu? Wczoraj już zapowiedziałem na live'ie. Kto ma wiedzieć, ten wie. Proszę Państwa, jedziemy po towar żywy. A co to ma być za towar? No proszę Państwa, od jakiegoś czasu już głosiłem, co chcę y, robić, jeśli chodzi o, o króliki, o hodowlę królików, co zamierzam na y, następny rok, więc y, tylko ta samica zostaje, bo jest duża i jest młoda, i księżniczka zostaje, bo to baran. Yy, także chcę mieć linię takiego czegoś. Myślę, że to przyjdzie czas, to i tak się sprzeda, jak się nie sprzeda, to się skonsumuje, kurde, trudno. Nie no, w zimę może z nudów, no to mówię, boksy pozbijam i wyślę do was, nie ma problemu. Yy, się dogadamy. Yy, no dobra, no to wychodzi tak, że yy, kupuję króliki, ale jakie króliki? No mówiłem cały czas o termonckim, dlatego chcę dzisiaj kupić termonckiego samca lub dwie samice termonckie. I do tego być może dojdzie yy, belgijski olbrzym. Jaki to belgijski olbrzym, czy tam ładny, czy czysty, czy nieczysty, to już nie mi oceniać, bo tylko zdjęcia widziałem. Pojadę, zobaczę, będzie się podobał, to wezmę. Więc albo samczyk belgijskiego i dwie samiczki termondów, albo samica belgijskiego i samiec termoncki. Coś takiego chyba, albo coś pokićka. Zresztą u mnie to z zakupami jest różnie, proszę Państwa, bo ja jadę po jedno, a wracam, kurde, zamrażarką. Także wiecie, yy, nie idzie przewidzieć, zobaczę, co tam będzie na miejscu, zobaczę, co wezmę. Yy, no i tyle. Także ja jeszcze z rana już wszystko mam nakarmione, ale jeszcze wezmę i przygotuję jakąś klatkę na te króliki, bo jak wrócę, to też nie będzie mi się chciało ogarniać tego, bo też dużo innych zajęć mam zaplanowanych na dzisiejszy dzień. Miałem plan, żeby tutaj wyścielić i je razem puścić, bo to też są młode, ale kurde, nie wiem. Bym musiał to wszystko najpierw sprzątnąć, wyrzucić, a to też czas. No i też nowych królików z innej hodowli nie za bardzo puszczać ze swoimi od razu, także summa summarum wychodzi, że trzeba iść z tym na zewnątrz. Oczywiście nie będziemy trzymać tego na wybiegu, tylko w klatkach na zewnątrz. Szykujemy tutaj dolną klatkę, a uzbroję w jedzenie to już jak będą króliki, bo może nie będzie królików, może kurde tego kupimy strusia, tak jak mu mówiłem wczoraj. Tam wiadomo. No. Wiecie, już nie bądźmy jacyś przesadni, żeby tutaj żadnego okruchu nie zostało. Jeśli jest czyste yy, karmidło, błota nie ma, odchodów nie ma, to zostawmy to. Nie bądźmy jakimiś kurde psychopatami, to jest królik. Zawsze jak kupuję króliki, zwracam uwagę yy, na to, co się dzieje wokół królika, a później na królika, czyli jaki jest stan hodowli, jak ona wygląda, yy, jakie warunki panują ogólnie w hodowli. Chodzi o czystość, o, o warunki sanitarne i wbrew pozorom to, że jest sterylnie, jest czysto, aż za czysto, to dla mnie nie pasuje. Ja wolę mieć królika yy, z jakiejś yy, hodowli, gdzie właśnie czystość nie jest jakaś obsesyjna, a jest, są dostrzegalne jakieś zakamarki, gdzie jest po prostu brudno. I wtedy dopiero patrzę na królika. Jeśli w takich warunkach królik jest zdrowy, ładnie wygląda, jest przypasiony, futro lśni, ma odruchy normalne, to znaczy, że byle bakteria, byle syfek mu nie zaszkodzi, bo on już z tym miał do czynienia. Jeśli weźmiemy na YouTubie, czasem widzę wszystko pięknie, ładnie, znaczy na filmy to ludzie też sprzątają pewnie, no. To nie wierzę, że utrzymywać dzień w dzień yy, takie sterylne warunki, ale mniejsza o to. Yy, ten. Yy, no właśnie z takich warunków to bym się bał do siebie wziąć królika, bo to jest coś takiego, jak jakbym gościa po operacji wziął do siebie na chałupę. No to to, to tak, no, że byle bakteria i kurde koniec, jonara. Dlatego mam nadzieję, że hodowla będzie w takich normalnych warunkach, że ktoś hoduje z pasji, ale nie lata przy tym, jako, jakby to było jedyne jego zajęcie w życiu. Wiecie, o co chodzi. Dlatego hodowle takie właśnie na, na wsiach przydomowe, gdzie jest kilka klatek i często się młody człowiek tym zajmuje, to kurde, materiał genetyczny na pewno nie jest jakiś wyszukany, ale ten, ale właśnie odporność jest lepsza, aniżeli ktoś profesjonalnie do tego podchodzi. Wtedy są króliki słabe, bo nie chodzi o odporność, tylko chodzi o wygląd. Proszę Państwa, ma ważyć, ma wyglądać blisko wzorca i tyle.
O. A u mnie ma, kurde, pełnić swoją funkcję mięsno-rozrywkową, więc królik ma wyglądać i ma zdrowo się chować, ale nie ma być rasowy. Rasowość to jest u mnie drugorzędna sprawa, on ma po prostu być dobrym królikiem użytkowym. A że na termonckiego padło, no to yy, będzie termoncki, no. Yy, zawsze jak mamy podwójną taką klatkę, no to yy, nie dajemy na górę, mimo że byłoby wygodniej doglądać, tylko na dół, no bo na górze, yy, trzymając króliki, szybciej się niszczy wszystko, bo wszystko spływa na dolne partie, dlatego yy, lepiej zaczynać od dolnej, a górna niech sobie stoi. Żywotność przedłużamy. Indyki już konsumują od jakiegoś czasu warzywa z posypką. Takie coś, proszę Państwa, na końcową dietę. E, no myślę, że walory smakowe będą poprawione. Grunt to nie karmić całe życie do uboju paszami gotowymi, granulatami. Oczyszczamy organizm, detoks. Proszę Państwa, dacie wiarę, że ja stąd wyjąłem no z połowy dopiero tych papryczek, może nawet połowy nie zebrałem. Nie, no nawet połowy nie zebrałem, jeśli te podorastają jeszcze z dwa trzy tygodnie. No to z jedną trzecią dopiero zebrałem. I wiecie, ile wyszło słoików? Kurde, z trzydzieści pięć litrów. Ponad trzydzieści słoików zrobiłem. Yy, jalapeno pokrojone w krążki. Masakra. Już kurde, u mnie będzie paląca zima, proszę Państwa. Paląca zima u farmera.
Dobrym rapem i chuj, podchodzą kurwie kulawe, zaczynamy zabawę.
Dobrze, proszę Państwa, udało mi się kupić króliki.
Żeby znów tylko nie było, ona dała się wywinąć, oby żaden nie zginął, oby żeby znów tylko nie było, noc zakończy się chwieją, kłopoty miją.
Nie do końca poszło z planem, yy, ale na następny rok myślę, że jestem zabezpieczony. Yy, miałem w sumie dwie opcje i wybrałem drugą, nie tą co planowałem, a obie są, myślę, że rozsądne, dobre dla mnie, dla mojego stada, dla mojej przyszłości.
Żeby znów tylko nie było, ona dała się wywinąć, oby żaden nie zginął. Żeby znów tylko nie było, noc zakończy się chwieją, przypadkowym nie zaginął. Dzień, ja nie widzę cię, trzymam muzykę, pierdolę, popierdolę ten system.
Dlatego zapraszam już do siebie, za chwilę wrócę.
Panie władzo, nie ma się za czym serca, mam szufa, mam ejca, popierdolić gangsta ciało, jebać go jak wiatr, futuro jechał jak koncerta, który pochlałem panie, zamęt podpierdala, nasza prosta sekwencja, zawsze tak pamiętam, dobrze wiedzieli, że przed chwilą są kątami kręta, obywatelu.
Będziemy wyładowywać i dokładnie będziecie mieli okazję zobaczyć, co nowego przybędzie w następnym roku, już od dzisiaj, ale w następnym roku będziemy to prokreować, rozmnażać, więc w jaki sposób zmieni się moja hodowla. Zapraszam. Siema. Siemano. Na farmie wychodzimy. Tak więc tak, proszę Państwa, mamy trzy sztuki samiczki yy, nowozelandzkie, yy, kurde, wróć, yy, termonckie, a tam już bada teren, samiec, belgijski olbrzym. Tak więc yy, miało być, że yy, belgijski olbrzym miała być samica i termoncki miał być samiec.
Czy dwie samice Belgów miałem mieć. Ale plany się pokrzyżowały i w sumie chyba źle nie wyszło, jak to trzy samice są. No to będę miał dwie, zostawiam, pięć samic. Z księżniczką księżniczki nie liczę na mięso, że da mi młode na mięso, bo ona jest na czystą rasę baranów do sprzedaży. No to będę miał trzy, cztery. Cztery samice na następny rok do rozpłodu na mięso sztuki. Także możecie już sobie wyjść. O, piękne przyrosty. Już zapomniałem, ile one mają. Po, po ładnych rodzicach. E, także kurczę, kolej zadowolony, ja zadowolony, bo widziałem rodziców wszystkich i tamtego też widziałem rodziców, więc wiem mniej więcej, czego się spodziewać. Piękne króliki, nie wiem czemu niektórzy mówią, że się nie podobają termonckie, dla mnie szczególnie też futerko, kurde, mięciutkie, fajne w dotyku. E, no, trochę oczy takie niepasujące, że co, że szczurowate to takie trochę, ale dla mnie to ładne króliki, zawsze to jest odmulenie też w hodowli, bo u mnie już każdy widział, co ja mam. Barany, termondy, tutaj jakiś belg, to kurde takie jest, no, wzbogacenie tak jakby samego widoku, obrazu dla mnie. No i pierwsza kwestia, no to przecież to, że się ma to nadać teraz na mięso. Ma lepiej wyglądać, jeśli chodzi o ekonomię, czyli jedzenie przetwarzane na mięso będzie wychodziło mi taniej, bo mniej zeżrą, a więcej mięsa dadzą. Także tak, proszę Państwa. Jeszcze do nich nieraz przyjdziemy, poopowiadamy, pogadamy. Wypiszcie, co myślicie o krzyżówce Belg z e, termonckimi e, i mój terrorysta z termonckimi, bo to będą dwo, dwa moje reproduktory. Takie plany na przyszłość. Także na razie, cześć. I co? Coś nowego na farmie, kurde. Będzie akceptacja? No, masz tego pilnować, chodź tu. Masz pilnować. To jest, kurde, ważniejsze ode mnie i od ciebie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.